Jest ze mną Krzysztof Polowczyk z Biskupiańskiego Zespołu Folklorystycznego z Domachowa i okolic. Jesteśmy w Rębowie w tym momencie. Niedawno byliśmy w Starej Krobi, a wydarzenie to Tabor Wielkopolski, wydarzenie niezwykle ważne dla wszystkich osób zainteresowanych kulturą tradycyjną. Na czym polega tabor?
Tabor Wielkopolski jest to, my to nazywamy letnia szkoła tradycji, gdzie przez tydzień osoby z różnych stron kraju i zagranicy mają okazję poznać no przede wszystkim naszą tutaj kulturę, zwyczaje biskupiańskie i nie tylko, bo wielkopolskie, a także mamy w tym roku gości z Węgier, gości z Białorusi, więc no, międzynarodowo się trochę robi, ale no, skupiamy się na, na tej naszej kulturze tradycyjnej wielkopolskiej.
Mhm.
O, dobra, to dwa razy, dwa razy, to dwa razy jeszcze raz.
No, to no. Ej, gdzie, gdzie?
O, jakżem jechał, no.
A jakżem jechała dziewczęcia z Rębowa, urwała się konikowi podkowa. O, jakżem jechała dziewczęcia z Rębowa, urwała się konikowi podkowa. I teraz to próbujcie. I nie...
Masz coś, Karol?
Można spotkać naszych wspaniałych mistrzów tradycji, zarówno tych starszego pokolenia, jak, jak już następców, którzy również, którzy również prowadzą zajęcia.
Jaś te kamienie naprowią, jaś te kamienie naprowią, naprowią i zaraz się namowią, namowią i zaraz się namowią.
Na warsztatach adresowanych dla, dla dorosłych i nie tylko dla dorosłych tak naprawdę, do wszystkich chętnych, można się nauczyć grać na skrzypcach podwiązanych, na dudach naszych wielkopolskich. Jest też orkiestra taborowa, gdzie no, to jest warsztat przeznaczony dla już grających, którzy no, można grać na czym się chce i zgrywać się po prostu z resztą muzyków. No i mnóstwo różnego rodzaju warsztatów śpiewaczych, zarówno biskupiańskich, jak i z zewnątrz. Warsztaty, tak jak wspominaliśmy, taneczne, hafciarskie, stolarskie i tak dalej, i tak dalej.
No, przy okazji taboru organizujemy również mały tabor. To są zajęcia adresowane właśnie do dzieci, gdzie ta tradycja jest przybliżana im w sposób taki no nie tak, nie tak oczywisty jak w zajęciach dla dorosłych, no bo dzieci, tak, dzieci się bawią, poznają zabawy różne, ruchowe z muzyką, malują, tworzą różne no, jakieś rzeczy plastyczne, techniczne, również tworzą film poklatkowy, także gdzieś tu jakieś nowocześniejsze technologie się wkradają.
Mhm, tak, przez taką zabawę, prawda? Mhm.
No, na potańcówkach się odbywają tańce. <laughs>
<laughs> Czy trzeba umieć tańczyć, żeby przyjść i się pobawić?
Yy, oczywiście nie trzeba umieć tańczyć. Wiadomo, że w ciągu dnia są warsztaty taneczne, na których można podszlifować swoje umiejętności, czy w ogóle je nabyć w jakiejś formie podstawowej. Yy, ale potańcówki też często taką formę półwarsztatową przybierają.